Właśnie skończyła się konferencja prasowa pani premier Wilmès, która poinformowała o tym, jak będzie wyglądać nasze życie przez kolejne tygodnie. Jak pani premier powiedziała, pocieszające jest to, że liczba nowych hospitalizacji spada, zaś szpitale mają moce przerobowe, by przyjąć tych pacjentów, którzy wymagają tej szczególnej hospitalizacji. Na podstawie decyzji ekspertów, a także doradców politycznych, Rada Bezpieczeństwa Narodowego Belgii zdecydowała o przedłużeniu zamknięcia Belgii do trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Co to oznacza dla nas? Jakie to ma konsekwencje dla obywateli? Zastosowanie mają wszelkie zasady, które były już wcześniej wynikające z poprzednich decyzji Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Nowością, która została wprowadzona, jest to, że sklepy typu Brico, czyli takie dla majsterkowiczów, sklepy ogrodnicze, a także parki kontenerowe mogą otworzyć się pod jednym warunkiem, że zachowają zasady bezpieczeństwa i dystansu między klientami, takiego, jakie dotyczą sklepów spożywczych. Dodatkowo praca na budowach również jest dozwolona pod warunkiem zachowania zasad dystansu między pracownikami. Jest to więc swego rodzaju wyjście naprzeciw temu, że w poprzednich decyzjach branża budowlana nie została objęta żadnymi bezpośrednimi instrumentami wsparcia, a fakt zamknięcia sklepów budowlanych powodował, że siłą rzeczy firmy budowlane czy samozatrudnieni z tej branży nie mogli prowadzić swoich prac. Nowością jest również, że wszelkie imprezy masowe będą mogły odbywać się dopiero po trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Oznacza to, że jeżeli ktoś nie uczestniczył chociażby w tak znanej belgijskiej imprezie jak Tomorrowland, to w tym roku nie będzie miał na to okazji. Pani premier podkreśliła, że te nowe zasady, te otwarcie kilku rodzajów sklepów to nie jest jeszcze odpuszczanie tym twardym regułom zamknięcia Belgii, jakie zostały wprowadzone. Apeluje również do obywateli, by nadal poddawali się zasadom zamknięcia, jak to wynikało z poprzedniej decyzji Rady. Pani premier Również powiedziała, że nie wiemy, kiedy będziemy mogli powrócić do normalnego życia w Belgii. W przyszłym tygodniu Rada ma zebrać się ponownie i podjąć decyzję co do sposobów i zasad otwierania Belgii, ponieważ będzie to długi proces. Nie będzie to tak, że jednego dnia wszyscy powrócimy do swoich wszelkich swobód obywatelskich. Pani premier powiedziała również, że noszenie masek czy wszelkich innych środków zasłaniających usta i nos jest wskazane, jest, jednakże nie jest to obowiązkowe na ten moment. Jeśli chodzi o środki ochrony osobistej, czyli maseczki, czyli rękawice, czyli kombinezony, to nie wiem, czy Państwo wiedzą, że dwie wielkie fabryki w Belgii przeorganizowały swoją produkcję i zaczną produkować tego typu środki ochrony osobistej. Oznacza to, że staną się one w Belgii bardziej dostępne i miejmy nadzieję, że również ich cena będzie znacznie niższa. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę Państwu spokoju, odwagi i sił, by przetrwać te kolejne tygodnie, które nas czekają w zamknięciu w Belgii. Do zobaczenia w następnym programie z naszego cyklu Poradźmy sobie.